Pięknym pomysłem na dekorację stołów weselnych, dostępnym w internetowym sklepie wysyłkowym ślubne zakupy kropka p l, są sztuczne płatki róż. Występują one w dwóch wielkościach. Pakowane po sto sztuk, to jest właśnie ta torebka czerwonych płatków, oraz pakowane po pięćset sztuk, duża paczka fioletowych. Chciałabym Państwu zaprezentować, jak objętościowo wygląda sto i pięćset sztuk. Jeśli myślicie o obsypaniu pary młodej wychodzącej z kościoła bądź z urzędu, bądź dekorację stołów weselnych, proponuję objętość pięciuset płatków róż. Jest to mniej więcej taka objętość. pięćset sztuk daje już duże możliwości dekorowania kościoła, stołów weselnych bądź obsypywania płatkami pary młodej. sto sztuk, pomimo że liczba wydaje się wielka, tak naprawdę są to cztery pełne garści płatków. Płatki zarówno w, w, w ilości stu oraz pięciuset sztuk są dostępne w internetowym sklepie wysyłkowym ślubne zakupy kropka p l. Serdecznie zapraszamy.